Opowieść o skarpetce piątej, która uratowała małego kotka przed niedobrym chłopcem, a potem zmieniła się w coś zupełnie innego. Nie wiem, czy wiecie, ale skarpetki mają swoją osobowość. Potrafią być łagodne, przymilne, przytulają się do stopy jak nie przymierzając kot albo mały oswojony łoś, a mogą być też drapieżne, gryzące i zupełnie nieprzyjemne w obyciu. Ten drugi rodzaj skarpetek jest szczególnie przez właścicieli stóp niepożądany. Dlatego takie egzemplarze jak skarpeta z surowej owczej wełny, zrobiona na drutach przez grubą góralkę, najczęściej trafiała na samo dno kosza na bieliznę. Tam czekała, aż pani domu, a w tym wypadku mama małej B, zechce je wyprać w rękach. Spójrzcie, jak wyglądają te różne skarpetki, te miłe i ta drapiąca. Bo przecież surowej wełny do pralki się nie wrzuca. Niestety, nigdy nie ma dobrego momentu na pranie ręczne wełnianych skarpet, więc praktycznie rzecz biorąc, dno kosza na bieliznę staje się dla nich miejscem wiecznego spoczynku. No, chyba że dopadnie jej jakiś zdeterminowany mól i wygryzie w nich serię dziur. Strach to powiedzieć, ale wtedy czeka na nie tylko śmietnik. Skarpeta, skarpeta numer pięć, ostra i naprawdę niemiła, leżała na samym dnie od ładnych paru lat. W koszu utarło się nawet powiedzenie, że ktoś upadł tak nisko jak wełniana skarpeta. Oznaczało to, że naprawdę nie spotka go w życiu już nic dobrego. Mówimy tylko o jednej skarpetce, lewej, bo los prawej był nieznany. A lewa leżała sobie i leżała, aż pewnego dnia mama postanowiła jednak sprawdzić, co znajduje się na samym dnie wiklinowego kosza, więc wyrzuciła całą jego zawartość na podłogę. Ojej, zawołała, jaka szkoda, że nie zrobiłam tego wcześniej. Popatrz, B, twoja zielona sukienka. Całkiem o niej zapomniałam. Teraz pewnie będzie można ubrać w nią misia. O, zawołała B, jaka fajna bluzka w kwiatki, twoja? Ano moja. Strasznie mała. Ty się w to kiedyś mieściłaś? Mama zmarszczyła brwi. No już dobrze, dobrze. Spakujmy to wszystko do worka i wyrzucimy do śmieci.
Niedoczekanie wasze, pomyślała wełniana skarpeta. Podczas gdy mama i B zastanawiały się, dlaczego właściwie od leżenia w wełnianym koszu ubrania się kurczą, skarpetka wśliznęła się za pralkę, a potem zanurkowała w czarnej czeluści. Spodziewała się świata równie kolorowego jak zawartość kosza na bieliznę. Jednak na końcu długiego korytarza czekała ją niemiła niespodzianka. Szare, betonowe podwórko, szary dom i szare niebo nad nim. Na środku podwórka siedział kot. Nie, nie szary, tylko rudy i tak miły w dotyku, że niemiła w dotyku skarpeta poczuła gwałtowne ukłucie w sercu. Jak to się dzieje, że jedni z nas przychodzą na świat tacy delikatni, puszyści, przyciągający uwagę, a inni od samego początku muszą się zmagać ze swoją ostrością i niedelikatnością. Siadła sobie na szarym krawężniku i z zachwytem patrzyła na kotka. W pewnej chwili na podwórku pojawił się ktoś jeszcze. Chłopiec o błękitnych, niewinnych oczach, równie delikatny i miło wyglądający jak ten rudy kot. Kici, kici, szepnął, podchodząc powoli do zwierzaka. Skarpeta spróbowała dostrzec ze swojego miejsca, co też chłopiec trzymał za plecami, bo najwyraźniej coś tam chował. Kici, kici. Chłopiec skradał się, przypominając trochę kota polującego na mysz. Ruda kocina jednak zupełnie go ignorowała. Zajęta wylizywaniem łapki, jak ktoś jest taki miły i puszysty, nie przychodzi mu do głowy, że ktokolwiek mógłby go nie lubić. Tymczasem chłopiec nie lubił kotów. Ani psów, ani gołębi, ani nawet rybek. Kiedyś, kiedy był młodszy, bardzo, ale to bardzo chciał mieć swojego kotka. Niestety babcia, z którą mieszkał, nie zgadzała się, mówiąc, że mają za małe mieszkanie i że żaden zwierzak nie wytrzyma długo w takiej ciasnocie. Chłopcu było tak smutno, że w końcu przestał lubić zwierzęta. Ba, wręcz serdecznie ich nie znosił. Więc gdy tego ranka wyszedł na dwór i zobaczył pięknego, rudego kocura, który prześlicznie lizał swoją łapkę, ogarnęła go jakaś taka nieprzyjemna złość. Złapał worek po ziemniakach i zaczął skradać się w stronę zwierzaka. Nie był pewien, co robi.
Przepraszam, nie był pewien, co zrobi, gdy już go schwyta. Miał jednak nadzieję, że uda mu się go solidnie wystraszyć. Świadkiem tej sceny była wełniana skarpeta. Gdy dotarło do niej, co dzieciak trzyma za plecami, w jednej chwili poderwała się z krawężnika i rzuciła naprzód. Trzema susami dopadła chłopca i niewiele myśląc, wyskoczyła w górę i wsunęła mu się na głowę, zakrywając całą twarz tak, że przestał cokolwiek widzieć. Mały chuligan wydarł się na całe gardło. Ratunku! Kot podniósł się i, maszerując łapka za łapką, swoim niespiesznym kocim krokiem oddalił się w sobie tylko znanym kierunku. Chłopiec przez chwilę boksował powietrze, sądząc, że za nagłą utratą widzenia kryje się jakiś groźny napastnik, a potem z wściekłością zerwał skarpetkę z twarzy i rzucił w kąt podwórka, gdzie stały worki z piaskiem. Rozejrzał się, krzyknął ostrzegawczo: jeszcze cię dopadnę! I pobiegł do domu na żurek. Tymczasem skarpetka leżała na kupce rozsypanego piasku, a serce jej śpiewało z radości. W całym swoim życiu nie była tak szczęśliwa jak teraz. Oto jej, brzydkiej, szarej, samotnej i nieprzyjemnej w dotyku, udało się zrobić coś tak cudownego, ocalić to piękne, mięciutkie i budzące podziw zwierzę. Co z tego, że kot nawet o tym nie wiedział? Do szczęścia wystarczyło jej, że spełniła dobry uczynek. Po paru dniach na podwórku zjawili się chłopak i dziewczyna. Mieli długie włosy, długie nogi, długie nosy. Szukali starych rzeczy, które nie były już nikomu potrzebne, a z których mogliby zrobić coś pożytecznego dla siebie. Ale super skarpetka, powiedziała dziewczyna, podnosząc z ziemi naszą wełnianą bohaterkę. Ma dokładnie kolor taki, jak ten sweter, który robiłam ci na drutach, ale nie skończyłam, bo zabrakło mi włóczki. Ach, powiedział chłopak. Wezmę ją, spruję, wypiorę i wreszcie będę mogła go dokończyć. Aha, powtórzył chłopak. Jak powiedziała, tak zrobiła. W ten sposób nikomu niepotrzebna szara skarpetka zmieniła się w sweter długowłosego chłopaka. Ulubiony sweter. Nie tylko dlatego, że jego dziewczyna wydziergała mu go z miłością. On po prostu lubił, jak go trochę drapało w plecy.
Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za słuchanie, dziękuję za kolejny rok razem i życzę Wam wszystkiego cudownego. Życzę Wam tysięcy wspaniałych książek do przeczytania, do posłuchania i mam nadzieję, że odkryjecie wspaniałe przygody, wspaniałych bohaterów, wspaniałe postaci ukryte na kartach książek, które dadzą Wam mnóstwo radości i czasem może wytchnienia, jeśli spotyka Was coś niezbyt przyjemnego. Życzę Wam wszystkiego dobrego i jeszcze raz dziękuję za oglądanie i za słuchanie tego, co Wam czytam. Do zobaczenia w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.